Siemanko, Damian z tej strony, witam Was na moim kanale Damo Spinning. Przed tym jak pójdziemy nad wodę, a bardzo pada za mną, e, pokażę Wam na szybko, jakimi przynętami będę łowił w tym sezonie. To nie jest nic odkrywczego, ale, ale to jest coś, co mi się sprawdziło w tym roku, a po prostu e, wybrałem coś, coś większego o kilka centymetrów. Mm. No i tak, to nie znaczy, że tylko tym będę łowił. Co, co jakiś czas będę kupował coś nowego, coś, co zobaczę gdzie indziej, coś, co pomyślałem, że może mi się na tym łowisku moim sprawdzić e, i, i będę nagrywał z tym e, filmy. No a tak jak powiedziałem, teraz wam pokażę tylko to, co, na czym będę bazował e, w tym roku. Okej, no więc e, najwięcej przynęt jest e, Savage Gear Herring dziewiętnaście centymetrów w różnych kolorach. E, dużo mam tych kolorów Fire Tiger, bo, bo one mi się sprawdzają najbardziej na, na brudnej wodzie. E, będę łowił mniej więcej tak, czy to jest główka jigowa pięć gram. E, bo, no, czekajcie, bo źle widać. pięć gram, większej nie trzeba, bo tu jest dość płytko. E, do zbrojka Savage Geara. Cholera, nie może... O, do zbrojka Savage Geara i, i, i pojedynczy hak. Nie schodzi zbyt głęboko, ale fajnie już pracuje z takim małym obciążeniem, więc e, tak, tak będę, tak będę uzbrajał akurat te gumy. Mm. Oprócz tego, oprócz tego będę miał, będę jeszcze łowił na e, Berkley Pulse Shad, tak to się nazywa. E, tutaj nie będę miał, już, już. Tutaj nie będę miał żadnych e, e, główek jigowych, tu będzie tylko podwójna dozbrojka, e, bodajże na pewno jedna, jedna z góry, jedna z dołu, e, bo ta ryba naprawdę, ryba, ta przynęta nie potrzebuje naprawdę żadnego obciążenia i świetnie, świetnie pracuje w wodzie sama. Tak więc, no, no, to ja powiedziałem, na tym, na tym będę bazował. Tu mam jakieś malutkie sandaczówki, takie jak jakbym już nie mógł nic innego złowić, żeby po prostu ten dzień nie był całkiem zmarnowany, to, to sobie mogę coś tam e, zmienić na mniejsze. E, już wam, sorki. A tu jest moje stare pudełko, do którego będę wracał co jakiś czas. Nie, no tak jak mówiłem, tutaj jest w mniejszych, w mniejszych po prostu rozmiarach wszystko to, co do, do tej pory łowiłem. Um, tu mam jeszcze dwa jerki też od Savage Geara, Fire Tiger i, i taki naturalny kolor. E, mucha, której często nie używam, ale, ale może, może zacznę, taka malutka. Mm, no i tyle. Także lecimy teraz nad wodę. Mam nadzieję, że troszkę się uspokoi i przestanie padać. E, I do zobaczenia za chwilę.
O! Pięknie. Widzieliście to na pewno na kamerce, bo to było zaraz pod powierzchnią. Ładny szczupak. Ledwo co złapał, albo ja po prostu się spóźniłem z zacięciem. No. Złapał i puścił. O, jest ryba. A jak zwykle podbierak mam z drugiej strony. No chodź. Jest mały szczupak. Myślałem, że to sandacz, bo tak prawie, że po prawie, że po dnie prowadziłem tą przynętę. Już go wyciągam. Pięknie. O. Śliczny malec. Wracaj. Pięknie. No dobra. Okej. Mamy to. No zobaczymy.
O! Ale podpłynął powolutku. Ale podpłynął powolutku. Dobra. Mam cię, koleżko. Pięknie. Ale się ładnie złapał. Śliczny jesteś. Śliczny. Śliczny malec. Leć. Pięknie. Już kilka razy zmieniałem kolory, żeby zobaczyć, czy to ma jakieś znaczenie, ale, ale jak okazało się, że nie ma większego. A jako że chcę złapać jak największe ryby, to tą przynętę też muszę trzymać mniej więcej wielkościowo podobnie, czyli, czyli duże przynęty. Pójdę tam, gdzie kiedyś złapałem sporego szczupaka zaraz, zaraz przed tym mostem.
Zobaczymy. Już tyle łowiłem na tych odcinkach, że mniej więcej wiem, gdzie te ryby mogą stać. Wiadomo, że to nie jest regułą, ale przynajmniej wiem mniej więcej, gdzie mogę się ich spodziewać. Staram się pierwsze obławiać te miejsca, które znam, a później jak nic z tego nie wychodzi, to po prostu chodzić sobie. To w spinningu dla mnie jest najlepsze, że można cały czas chodzić, nie siedzi się. Chociaż na pewno siedzenie też ma swoje zalety, ale, ale ja na pewno wolę, wolę być bardziej mobilny. Robię sobie chwilę przerwy, pobawię się czymś na szczupaka, e, co, czymś na sandacza. W sumie to na wszystko. Coś... <laughs> Bo ja mówię, to nie jest tylko na sandacza, ale i na szczupaka, i na okonia przynęta. Może to jeszcze nie czas jest na, na te największe. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Może to jeszcze nie jest czas po prostu na te największe przynęty. Może jeszcze trzeba chwilę poczekać. No jak... Jakie maleństwo. Ładna ryba. Wpuszczamy. Maluchu, wracaj do wody i przyjdź kiedyś z tatą. <laughs> Narka. O, pięknie. No było blisko.
Aj, ładny szczupak. To był ładny szczupak. Wypiął się. Nawet nie miałem miejsca za bardzo go mocno zaczepić. No ja na dzisiaj kończę. Byłem tutaj niecałe trzy godziny. Około trzech godzin. Trzy szczupaki złowione, dwa prawie, więc naprawdę nie było źle. I, no i tak jak już mówiłem, bawcie się tymi, tymi e, rozmiarami, zmieniajcie przynęty, próbujcie, w każdy dzień, każdy, każdego dnia może być inaczej, także e, najważniejsze, żeby wam to e, przynosiło e, satysfakcję i no i tyle. Jeśli wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a już za tydzień e, wrzucę następny film z wędkowania. Pozdrawiam, hej!